Serdecznie gratulujemy i życzymy wszystkim startupom szybkiego rozwoju.
Prosimy też tam o zdjęcie na ściance. Powiem skromnie, w oleskim cechu pracują 3 osoby, ale w sumie jest to półtora etatu.
Dzień dobry. Chyba trafiliśmy na czas, myślę.
Zdążyli.
Poczta Polska zawsze pewna, zawsze i na czas.
Bardzo. Myślę, że to są już wszystkie nasze.